Letnie okno transferowe 2025 w największych europejskich ligach zostało zamknięte. Mieliśmy rekordowe transfery, pożegnania legend, szokujące ruchy i polskie akcenty. W tym filmie pokazuję 100 najważniejszych transferów tego lata. Od tych najbardziej spektakularnych po te, które mogą zdecydować o przyszłości futbolu. Zaczynajmy: Ebereci Eze. Transfer z Crystal Palace do Arsenalu. Benjamin Szeszko. Transfer z Erbelibsk do Manchester United. Xavi Simons. Transfer z Erbelibsk do Tottenhamu. Florian Wirtz. Transfer z Bayeru Leverkusen do Liverpoolu. Hugo Ekitike. Transfer z Eintrachtu do Liverpoolu. Viktor Osimen. Transfer z Napoli do Galatasaray. Brian Bemo. Transfer z Brentford do Manchester United. Viktor Giokeresz. Transfer ze Sportingu Lisbona do Arsenalu. Mateusz Cunha. Transfer z Wolverhampton do Manchesteru United. Martin Zubimendi. Transfer z Sociedad do Arsenalu. Luis Diaz. Transfer z Liverpoolu do Bayernu. João Pedro. Transfer z Brighton do Chelsea. Dejan Huyssen. Transfer z Bormów do Realu Madrid. Tiani Reinders. Transfer z Milanu do Manchesteru City. Jeremy Frimpong Transfer z Bayeru Leverkusen do Liverpoolu Nick Voltman Transfer ze Stuttgartu do Newcastle Alexander Isak Transfer z Newcastle do Liverpoolu Paul Pogba Jako wolny zawodnik do AS Monaco Douglas Lewis Transfer z Juventusu do Nottingham Forest Alex Moreno Transfer z Aston Villa do Girony Jack Grealish Transfer z Manchester City do Evertonu Darwin Núñez Transfer z Liverpoolu do Al-Hilal Jadon Sancho Transfer z Manchester United do Aston Villa Thomas Partey Transfer z Arsenalu do Villarreal Heung-Min Son Transfer z Tottenhamu do Los Angeles Cesar Azpilicueta Transfer z Atletico Madrid do Sevilla Jonathan David Transfer z Lille do Juventusu João Palina, Transfer z Bayernu Monachium do Tottenhamu Trent Alexander-Arnold Transfer z Liverpoolu do Realu Madryt Marcus Rashford Transfer z Manchesteru United do Barcelony Theo Hernandez Transfer z Milanu do Al-Hilal Leroy Sané Transfer z Bayernu Monachium do Galatasaray Jean-Felix Transfer z Chelsea do Al-Nasr Kingsley Coman Transfer z Bayernu Monachium do Al-Nasr Pervis Estupinian Transfer z Brighton do Milanu Jonathan Tach Transfer z Bayeru Leverkusen do Bayernu Monachium Rodrigo de Paul Transfer z Atletico Madryt do Miami Kevin De Bruyne Transfer z Manchesteru City do Napoli Granit Szaka, Transfer z Bayeru Leverkusen do Sunderlandu Milan Skriniar Transfer z PSG do Fenerbahce Alvaro Morata Transfer z Milanu do Como Jorginho Transfer z Arsenalu do Flamengo Toma Lemar Transfer z Atletico do Girony Inigo Martinez Transfer z Barcelony do Al Nasr Luka Modric Transfer z Realu Madryt do Milanu Kyle Walker Transfer z Manchesteru City do Barni Lukas Hradecki Transfer z Bayeru Leverkusen do Monaco Christopher Nkunku Transfer z Chelsea do Milanu Nicolas Jackson, transfer z Chelsea do Bayernu Monachium. Oleksandr Zinchenko, transfer z Arsenalu do Nottingham Forest. Alexis Sanchez, transfer z Udinese do Sevilla. Benjamin Powart, transfer z Interu do Marsylii. Jeremy Wardi, transfer z Leicester do Cremonese. Gianluigi do Naruma, transfer z PSG do Manchesteru City. Ederson. Transfer z Manchesteru City do Fenerbahce Ikai Gündogan Transfer z Manchesteru City do Galatasaray Leon Bailey Transfer z Aston Villa do Romy Bafode Diakite Transfer z Lille do Bormów Malik Ciał, Transfer z Milanu do Newcastle Ilia Zabarni Transfer z Bormów do PSG Jorel Hato Transfer z Ajaxu do Chelsea Mateo Retegi. Transfer z Atalanty Bergamo do Alcatrazia. Mohamed Kudus. Transfer z West Hamu do Tottenhamu. Antony Elanga Transfer z Nottingham Forest do Newcastle. Estew, Transfer z Palmeiras do Chelsea. Alex Baena. Transfer z Villarreal do Atletico Madrid. Jamie Gittens. Transfer z Borussia Dortmund do Chelsea. Alvaro Carreras. Transfer z Benfica do Realu Madrid. Miloš Kerkes, Transfer z Bormów do Liverpoolu. Ryan Sherki. Transfer z Lyonu do Manchesteru City. Dan Doyle. Transfer z Bolonii do Nottingham Forest. Leon Wissa. Transfer z Brentford do Newcastle. Noni Madueke. Transfer z Chelsea do Arsenalu. Lucas Chabellier. Transfer z Lille do PSG. Liam Delap. Transfer z Ipswich do Chelsea. Ryan Aitnuri Transfer z Wolverhampton do Manchesteru City Francisco Conceicao Transfer z Porto do Juventusu David Hanzko, Transfer z Feyenoordu do Atletico Madrid. Alejandro Garnacho, Transfer z Manchesteru United do Chelsea Edin Dzeko Transfer z Fenerbahce do Fiorentiny Ciro Immobile Transfer z Besiktasu do Bolonii Luca Bacchio Transfer z Seville do Benfiki Adam Buksa Transfer z Midtjylland do Udinese Nikola Zalewski Transfer z Interu do Atalanty Jan Ziłkowski. Transfer z Legi do Romy Marcin Bułka Transfer z Nice do Neom Krzysztof Piątek Transfer z Basza Krzechil do Alduail Jarek Gąsiorowski Transfer z Walencji do PSV Jan Bednarek Transfer z Southampton do Porto Przemysław Frankowski Transfer z Galatasaray do Rennes. Maxi Ojedele Transfer z Legii do Strasburga Radosław Majecki Transfer z Monako do Bretois Jakub Kamiński Transfer z Wolfsburg do Köln Jakub Piotrowski Transfer z Ludogorca do Udinezy Sebastian Walukiewicz Transfer z Torino do Sassuolo Damian Szymański Transfer z Aeku Ateny do Legii Krystian Bielik Transfer z Birmingham do West Bromwich Albion Kamil Piątkowski Transfer z RB Salzburg do Legii Kacper Urbański Transfer z Boloni do Legii Jakub Kiwior Transfer z Arsenalu do Porto Napiszcie, które waszym zdaniem transfery są najbardziej hitowymi tego lata. A jeśli film Wam się spodobał, możecie wesprzeć mnie subem i polecam zobaczyć inne moje filmy, które teraz widzicie na ekranie. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w następnym.